25 stycznia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Sznur samochodów oczekiwał dziś od rana do punktu pobrań drive-thru Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego. W Bełchatowie ilość wykonywanych testów na obecność koronawirusa wzrasta z każdym dniem. Z samego rana przed punktem poboru próbek przy ulicy Czaplinieckiej ustawiła się kolejka samochodów z osobami, które czekały na test na obecność koronawirusa. Czas oczekiwania przy takiej liczbie chętnych znacznie się wydłuża. Nie ma co ukrywać, że to co najmniej kilkadziesiąt minut. Jeszcze do niedawna, gdy punkt pracował 4 godziny dziennie, zapisanych na badanie było nieco ponad 120 osób. Teraz, gdy zakażeń przybywa, zainteresowanie testami znacząco wzrosło. Z uwagi na wydłużające się kolejki stacja zmieniła godziny pracy. Teraz można testować się zarówno z rana, jak i po południu. Testy wykonywane są od poniedziałku do soboty w godzinach od 8 do 12 oraz od 13 do 17, w niedzielę natomiast w godzinach od 8 do 13. Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim 113 osób otrzymało pozytywny wynik testu na koronawirusa. Jedna osoba zmarła, posiadała ona choroby współistniejące z COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 4186, natomiast liczba wykonanych testów 403, z czego 136 z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim są 2473 kolejne zakażenia koronawirusem potwierdzone pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. 27 osób zmarło, 23 posiadały choroby współistniejące z COVID-19, natomiast 4 wyłącznie z powodu COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 64 619, natomiast liczba wykonanych testów 9943, z czego 2882 osoby otrzymały wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy 36 995 nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych 252. Ponad 12 litrów krwi od 27 krwiodawców. To efekt pierwszej tegorocznej zbiórki krwi HDK-PCK działającego przy elektrowni Bełchatów, oddziale spółki PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Zbiórkę zorganizowano w domu parafialnym przy parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła w Bełchatowie. Chętnych, by podzielić się darem życia, nie brakowało.
Chcę oddawać innym i to robię. Przydaje się.
Nie.
A namawia pan do tego, no nie wiem, swoich znajomych, bliskich? Jak to wygląda?
No czasami kogoś się uda, ale to ktoś musi mieć przekonanie. To namówić to się tak łatwo nie daje.
Ale przecież mówią krwiodawcy, że to nie boli.
Trochę boli. Żyły, jednak te igły są grube. Dzisiaj czułem.
Ale warto.
No pewnie, że warto.
Była to pierwsza w 2022 roku zbiórka organizowana przez krwiodawców z elektrowni Bełchatów. Kolejna zbiórka 17 marca. Tą także zaplanowano w domu parafialnym przy parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła na osiedlu Dolnośląskim. Kierujący Renault nagle zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył się czołowo z nadjeżdżającym innym pojazdem. Okazało się, że mężczyzna, który spowodował kolizję, był kompletnie pijany. Teraz musi liczyć się z poważnymi konsekwencjami.
Na ulicy Kilińskiego w Zelowie policjanci interweniowali wobec 44-latka, który był nietrzeźwy, kierował Renault i spowodował kolizję z inną osobówką. Okazało się, że kierowca Renault nagle zjechał na przeciwległy pas ruchu i zderzył się czołowo z nadjeżdżającym z przeciwnego kierunku Mitsubishi. Okazało się, że 44-letni mieszkaniec gminy Zelów był kompletnie pijany, miał blisko 4 promile alkoholu w organizmie. Na szczęście w zdarzeniu tym nikt nie odniósł poważniejszych obrażeń. Kierowca Renault oczywiście stracił już swoje prawo jazdy. Teraz czekają go poważne konsekwencje, również finansowe. Mężczyzna wkrótce usłyszy zarzut kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości, za co grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. Musi się też liczyć z odpowiedzialnością za spowodowanie kolizji drogowej. Apelujemy o bezwzględną trzeźwość za kierownicą. Pamiętajmy, że sami jesteśmy odpowiedzialni za bezpieczeństwo swoje i innych użytkowników dróg.
Pani Basia może być inspiracją dla wielu osób, zwłaszcza jednak dla tych, którzy na emeryturze poszukują nowego hobby. To kobieta wielu talentów, podkreśla dyrektor Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej. Jeden z nich możemy podziwiać do 10 lutego. W siedzibie Głównej Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w jednej z sal można oglądać wystawę prac Barbary Szczęsnej. To zbiór kilkunastu obrazów, dla których motywem przewodnim jest hasło „W mojej wyobraźni”.
Przyśnił mi się mój dom rodzinny i mówię tak, kurczę, muszę spróbować. I miałam tam wnuk, któryś miał farbki te zwykłe i ja sobie wzięłam, no i namaluję to, co mi się przyśniło i namalowałam, no i się zaczęło.
Ile prac możemy tutaj zobaczyć na tej wystawie? To są takie wyselekcjonowane prace, te, które pani najbardziej lubi?
Nie ma tego jeszcze, co ja mam. Nie ma jeszcze tego. No za dużo by to było tutaj. Bo ja tych, co już dawniej malowałam, bo ja 10 lat. I tych, co już dawniej malowałam, to nie mam, mają ludzie.
No.
Czyli co tutaj możemy zobaczyć na wystawie? Jakie to są prace?
No to są takie zbierane, no to co mi do głowy przyszło, to malowałam, co nie? Ja tak lubię, tak samo i piszę. Jakaś myśl mi przyjdzie i ja już ją piszę. No.
Czyli obraz powstaje w momencie tak naprawdę.
Wszystko powstaje w momencie, no. Bo ja po prostu siedzę i wstanę i taka jestem jeszcze zaspana na przykład i tak mówię, Panie Boże, mówię, weź coś zrób, żebym ja się trochę ruszyła, nie? No i tu mi piszę urodzinowe, imieninowe życzenia. Ja mam 10 wnuków, miałam 12, dwóch nie żyje, ale mam 10 wnuków, oni już są duże, mają po 30 lat, i mam prawnuki czworo. No i ja piszę, czy znajomym, piszę życzenia urodzinowe, imieninowe, z okazji ślubu, chrzcin, tego i też będę miała może kiedyś znowu książkę, bo to wie pani, to wszystko kosztuje, żeby wydać, co nie? I ja taka jestem, to jest to, jaka ja jestem po prostu. Ja tak robię, co mi przyjdzie do głowy, to ja to robię. Widzę te kolory, robię to wszystko i już. I no moje koteczki tu są. I ja te koteczki uwielbiam na przykład. No, ale mam jeszcze i pieski, i małpki, różne rzeczy. Ja mam w domu dużo.
A widzę pani tak, zainteresowanie, jeśli chodzi o zwierzęta, ale też widzę i bełchatów.
Wszystko. I Bełchatów, i mój dom rodzinny, i tężnie maluję, i te różne, piszę o sadzie jabłoniowym tam na Binkowie, piszę wierszyki różne. Ja dwie tam wydałam te książeczki, nie? Wszystko mieszam groch z kapustą, bo ja to jestem taka, no nie lubię, nie robię tam się z siebie nie wiadomo co, ale to wszystko z mojej głowy wychodzi.
Dyrektor Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej podkreśla, że pani Basia to kobieta wielu talentów.
Pani Basia jest stałą bywalczynią biblioteki, jest uczestniczką comiesięcznych warsztatów artystycznych Biblioteka Miejscem Spotkań, w którym wiedzie prym i tam nie tylko malują, bo robią inne panie robią inne rękodzieło. Pani Basia również chętnie bierze udział w wydarzeniach promujących czytelnictwo. Czytała książeczki podczas akcji Cała Polska czyta dzieciom. Dla dzieci to były nagrania online, bo to podczas pandemii. W 2019 roku również miała spotkanie autorskie w filii numer 4, bo wydała dwa tomiki książek, książki pod tytułem Wróble na balkonie i Wolność motyla. Te książeczki można również wypożyczać w naszej bibliotece. Pani Basia jest artystką wszelkich umiejętności, bo poza tym jeszcze śpiewa i bardzo kocha ludzi, dlatego chętnie przychodzi do biblioteki, bo w bibliotece można spotkać ludzi. I myślę, że my cieszymy się, że pani Basia też jest tutaj z nami.
Wystawę można zwiedzać w godzinach pracy Biblioteki Głównej przy ulicy Kościuszki 9 do 10 lutego. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.